Dzień dobry, bardzo miło Państwa powitać na konferencji marszałkini Sejmu Wandy Nowickiej i od razu oddaję pani marszałkini głos.
Dzień dobry Państwu. Dzisiejsza konferencja prasowa poświęcona jest temu bardzo poważnemu problemowi, nad którym debata trwa w Polsce, a mianowicie na temat skutków podejmowanej przez lekarzy coraz częściej deklaracji, czy podpisywanej przez lekarzy deklaracji wiary. Bo tu chodzi tak naprawdę o to, co z tej deklaracji wynika dla pacjentów i pacjentek, jakie zobowiązania z podpisywania przez indywidualnych lekarzy tej deklaracji wynikają dla państwa. I ja powiem tak, jak ja słucham wypowiedzi pana ministra Arłukowicza czy pana ministra Neumanna w tej sprawie, to zadaję sobie pytanie, gdzie w tej sprawie jest państwo? No bo możemy uznać, że lekarze mają prawo do swoich przekonań, ale państwo ma obowiązek zapewnienia pewnych świadczeń, wobec których niektórzy lekarze, niestety coraz więcej, mają zastrzeżenia i nie chcą ich wykonywać. Państwo nie może umywać rąk i musi zająć stanowisko i musi sprawić, żeby prawo lekarza do odmowy świadczeń nie było nadrzędne wobec prawa pacjentów i pacjentek, z naciskiem na pacjentki, bo odmowa świadczeń dotyczy najczęściej tych świadczeń, których potrzebują kobiety, że właśnie te prawa będą bezkarnie odmawiane. I rzeczywiście jest tak, że minister zdrowia z jednej strony mówi, no, że lekarze, prawda, mają prawo do odmowy, a system ma prawo do zapewnienia świadczeń, ale przecież my wiemy, że tak się nie dzieje. Wiemy doskonale już w związku z tym, że klazula sumienia działa już od wielu lat, skutek jest taki, że owszem, lekarze korzystają z prawa do odmowy, ale nie zapewniają kobietom czy pacjentom możliwości wyegzekwowania świadczeń, które im się należą. A zatem ja pytam pana ministra, do niego też napisałam w tej sprawie list, który dzisiaj wyjdzie, interwencję. Chcę się dowiedzieć, co pan minister zrobi, żeby deklaracja wiary lekarzy w żaden sposób nie umniejszyła możliwości pacjentów i pacjentek do korzystania z ochrony ich zdrowia jako osób ubezpieczonych i płacących podatki w tym kraju. Dodatkowo również chciałabym zwrócić uwagę na taki aspekt, a dotyczy on przynajmniej dwóch osób, które podpisały tę deklarację. Mianowicie podpisał tę deklarację między innymi dyrektor jednego z najbardziej Renomowanego szpitala w Warszawie, profesor Hazan. I pytanie jest takie, czy dyrektor Szpitala Warszawskiego, który bierze pieniądze, prawda, z kontraktów na wykonywanie świadczeń medycznych, czy on daje gwarancję, że pacjentki w jego szpitalu będą mogły skorzystać na przykład z porady antykoncepcyjnej? Czy pacjentki będą musiały omijać ten szpital szerokim łukiem, bo wiadomo będzie tam, że nie tylko sam pan dyrektor, bo pytanie następne jest takie, jaki wpływ deklaracja wiary podjęta przez pana dyrektora ma na kryteria <clears throat> doboru personelu medycznego w tym szpitalu. Czy dyrektor, zatrudniając lekarzy bądź pielęgniarki, będzie się kierował ich profesjonalizmem, czy tym, że również będą składali deklarację wiary? I dlatego też moim zdaniem minister <clears throat> Arłukowicz takiego dyrektora, co do którego są bardzo poważne wątpliwości, czy będzie wywiązywał się ze swojej funkcji publicznej, powinien po prostu takiego dyrektora zwolnić. Drugą osobą, i też o tym piszę w swoim liście, jest regionalny konsultant do spraw ginekologii i położnictwa z Lublina, profesor Jan Oleszczuk. Jest to znowu, przypominam, krajowi konsultanci i regionalni konsultanci powoływani są przez ministra zdrowia do tego, żeby pilnowali i promowali najlepsze standardy medyczne z zakresu danej medycyny. No i teraz można zapytać, jakie standardy medyczne będzie propagował regionalny konsultant profesor Oleszczuk. Czy będą to procedury medyczne zgodne z najnowszą wiedzą medyczną, czy raczej będą to procedury, czy będą to procedury, które są akceptowane przez Kościół. A zatem konkludując, nie może być tak, że takie zjawisko, z jakim mamy teraz do czynienia, że trwa kampania nie tylko podpisywania tych deklaracji, ale również zmuszania innych pracowników i pracownic służby zdrowia do tego, żeby taką deklarację podpisywali, a zatem jest presja, by taką deklarację podpisywać. Nie może być tak, żeby minister zdrowia mógł tylko ręce umywać i mówić: prawo stanowi, co stanowi. Ale prawo w tym kraju nie jest respektowane. Kobiety mają prawo do świadczeń, ale to prawo absolutnie jest poza jakimkolwiek zasięgiem dla bardzo wielu kobiet w Polsce. A zatem, czy państwo działa w medycynie, czy nie działa? Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Jeszcze tytułem podsumowania pozwolę sobie przypomnieć, że nasi dwaj posłowie, poseł Łukasz Krupa, który jest wiceprzewodniczącym Komisji Zdrowia, i poseł Armand Ryfiński, członek tej komisji, skierowali interpelację do pana ministra Arłukowicza w tej sprawie. Skierowali też pismo do Naczelnej Izby Lekarskiej, żądając wyjaśnień w tej sprawie i twardego stanowiska korporacji lekarskiej. Oraz pan poseł Łukasz Krupa jako wiceprzewodniczący zwrócił się do przewodniczącego Komisji Zdrowia o zwołanie pilnego posiedzenia tej komisji właśnie do przeanalizowania tej sytuacji. To nie jest sytuacja bagatelna, to nie jest sytuacja, którą można zbagatelizować. Mamy do czynienia po prostu z jawnym wypowiedzeniem posłuszeństwa przez lekarzy. Posłuszeństwa, które się należy swojemu pracodawcy. W tym wypadku pracodawcą jest państwo polskie. Gdyby ci lekarze pracowali w katolickich albo w jakichś wyznaniowych ośrodkach leczniczych, to wolno im wszystko. Natomiast póki biorą pieniądze państwowe, muszą się liczyć z tym, że muszą przestrzegać prawa i obowiązków, które państwo na nich nakłada. Dziękuję Państwu bardzo. Czy są jakieś pytania? Jeżeli nie ma, to zapraszam na następne konferencje.
Dziękuję bardzo.